Witajcie, Szanowni Państwo. Dzisiaj nowość od firmy GYEON, uzupełnienie ich oferty, czyli Total Remover, produkt do usuwania starych zabezpieczeń, starych wosków, silantów, kudeków, bla, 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 bla i tak dalej, i tak dalej. Nie usunie on na pewno folii PPF, która też jest zabezpieczeniem, więc tutaj się nie łudźcie, że jak spryskacie na auto zabezpieczone folią, że ta folia po prostu odpadnie. Ale to tutaj tak dla tych, co może biorą wszystko zbyt poważnie i na serio. A teraz ja zapraszam Was do części praktycznej, gdzie pokażę Wam, co ten produkt daje, do czego on nam się tak naprawdę może przydać. Także zapraszam do oglądania.
Szanowni Państwo, na czarnej masce ceramika, która była, jest stosunkowo świeża, ponieważ ma ona kilka tygodni tak naprawdę i tutaj na pierwszy podjazd usunąć ją było dość ciężko. Spryskujemy sobie oczywiście najlepiej na suchy element, żeby nie rozcieńczać niepotrzebnie produktu z wodą. Ten element wcześniej został oczywiście umyty. Dodam tylko, że wcześniej został umyty kwaśnymi produktami, które były recenzowane troszeczkę wcześniej i część z tych waterspotów po prostu była mniejsza, ale umyte spryskujemy na suchy, osuszony lakier i rozprowadzamy rękawicą, zostawiamy na 1 do 3 minut. Nie pozwalam oczywiście temu preparatowi wyschnąć na lakierze. No i na początku ten pierwszy podjazd, powiem Wam szczerze, że to hydro było dalej tak, jakie było. Tam nie było widać za bardzo żadnej różnicy. Oczywiście po jednej części była ceramika, a na drugiej stronie były jakieś tam kudeki i inne tam siuwaksy. Także te słabsze elementy oczywiście szybko się poddały, szybko zeszły. Nie miałem okazji jeszcze pracować na żadnym wosku, ponieważ tego wosku nigdzie nie było, ale słabsze elementy poddają się oczywiście szybciej z racji tego swojego składu. Nie wiążą one tak z lakierem jak powłoki ceramiczne i to myślę, że już wiecie. Ale tutaj drugi podjazd to były białe drzwi i na tych białych drzwiach była stara powłoka, która ma może rok, jak nie lepiej, już teraz z głowy ciężko wygrzebać informację, ale była ona taka umierająca i było widać, że ten produkt jeszcze pogorszył jej stan przy tym pierwszym podjeździe. Oczywiście procedura taka sama. Spryskujemy Rozprowadzamy rękawicą, zostawiamy na kilka minut i spłukujemy obficie wodą, żeby wypłukać cały produkt. Oczywiście tam na tych białych drzwiach jest uszczelka gumowa i było widać, że produkt raczej zasadą nie jest, ponieważ ta uszczelka barwić nam nie zaczęła. A co ciekawe, na tym czarnym elemencie na tej masce, jak popracowałem trochę dłużej, zrobiłem kolejny podjazd, to już dało się zauważyć, że usunął waterspoty. I tutaj też taka informacja jest, że ma usuwać ślady po wodzie, nie water spots, tylko watermarks, ale ślady po wodzie to jak najbardziej często są właśnie water spoty, jest to minerał i ten produkt, tak przynajmniej mi się wydaje, bo mój pH meter poległ. No i tutaj stwierdzam, że produkt powinien mieć pH kwasowe. Kwaśny jest jak cytrynka. W każdym razie zapach nieco duszący, ten zapach mi się nie podoba, ale tutaj zapach nie ma robić roboty, robotę ma robić sam produkt i jakby tutaj jego działanie na elemencie. I przy tym drugim podjeździe, tak jak Wam powiedziałem o tych waterspotach, oczywiście widać tą różnicę. Specjalnie zrobiłem też zdjęcie, żeby pokazać Wam możliwie jak najlepiej w innym świetle, jak te waterspoty zniknęły i naprawdę poradził sobie z waterspotami świetnie. To były stare waterspoty, oczywiście lekko nadgryzione już przez inne kwaśne zabiegi, ale mimo wszystko te wcześniejsze zabiegi z nimi sobie tak nie poradziły, jak poradził sobie właśnie ten produkt, więc tutaj usuwanie waterspotów jak najbardziej, chociaż z tego co pamiętam GYEON ma Water Spot Remover swój, taki typowo dedykowany, a ten tutaj zrobił tą robotę i w tym drugim podjeździe, tak jak Wam też zacząłem mówić, delikatnie już nadgryzł powłokę ceramiczną, tą taką całkiem świeżą. Było widać, że ta hydrofobowość już nie jest taka regularna, zaczęły się robić miejsca, gdzie ta woda zaczyna nam taflować, nie ma tych kropelek, więc podejrzewam, że kolejne powtórzenia zaowocowałyby tutaj usunięciem większej części tej powłoki ceramicznej, ale też producent tutaj przewiduje takie działania, żeby te czynności powtarzać, bo oczywiście nie wszystko poddaje się tak łatwo, a ta powtarzalność tutaj może generować lepszy efekt. Także moi drodzy, Total Remover od GYEONa, nowość w ich stajni, a ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Na razie.